Cześć! Witam Was ponownie na naszym kanale Stalowy Dom. Ostatnio pokazywałem, jak wygląda dom piętrowy od środka. Jeśli nie widzieliście tego filmu, koniecznie wróćcie do niego później. Dziś czas na drugą część. Pokażę Wam, jak wygląda taki dom z zewnątrz i dokładnie opowiem, z czego wykonana jest elewacja, dach i stolarka. Zobaczycie gotowy dom, więc wszystko pokażę Wam na żywo, krok po kroku. Zacznijmy od tego, co najważniejsze: konstrukcja i ściany zewnętrzne. Każdy nasz dom oparty jest na stalowym szkielecie, a do niego przykręcane są płyty warstwowe, które jak widzicie montujemy pionowo. Ścienna płyta warstwowa, którą tu zastosowaliśmy, ma sto dwadzieścia milimetrów grubości i rdzeń z pianki poliuretanowej, co zapewnia świetną izolację termiczną. Standardowo ściany wykonujemy w kolorze grafitowym, a sama blacha jest matowa z delikatnym mikroprofilowaniem, co daje bardzo nowoczesny efekt. Co ważne, płyta warstwowa sprawia, że dom jest całoroczny, ale my dokładamy jeszcze więcej. dziesięć centymetrów wełny skalnej od środka, żeby dodatkowo poprawić izolację akustyczną. Dzięki temu nasze domy są ciepłe zimą, chłodne latem i bardzo ciche wewnątrz. W wybranych miejscach na elewacji stosujemy też lamele kompozytowe, które pełnią funkcję wyłącznie ozdobną. Nadają elewacji charakteru i przełamują monotonię grafitu. Wszystkie łączenia między panelami są estetycznie zakryte obróbkami blacharskimi, które jak widać są w tym samym kolorze co płyty. To samo dotyczy też rynien i rur spustowych. Mają grafitowy kolor i kwadratowy przekrój, który odróżnia je od standardowych rozwiązań. Przejdźmy teraz do dachu. Tutaj także montujemy płyty warstwowe, ale nieco inne niż na ścianach. Płyty dachowe mają trapezowy profil i są grubsze, aż sto sześćdziesiąt milimetrów, co dodatkowo poprawia izolację. Podobnie jak na ścianach, od spodu dokładamy dziesięć centymetrów wełny skalnej, dzięki czemu dach również świetnie izoluje i akustycznie, i termicznie. Na wszystkich łączeniach również stosujemy obróbki blacharskie. Wszystko utrzymane jest w tej samej estetyce i kolorze co reszta elewacji. Nachylenie dachu w naszych domach piętrowych to trzydzieści osiem stopni, idealnie pod kątem montażu fotowoltaiki, więc jeśli planujecie instalację fotowoltaiczną, nie będzie z tym żadnego problemu. Na koniec kilka słów o stolarce otworowej. Stosujemy okna z P C V jednostronnie kolorowe, również w kolorze grafitowym, tak by idealnie komponowały się z elewacją. Każde okno ma trzyszybowy pakiet oraz współczynnik przenikania ciepła na poziomie poniżej zero przecinek dziewięć, co spełnia wszystkie wymogi budownictwa energooszczędnego. Drzwi zewnętrzne również są grafitowe, wyposażone w duży pochwyt i bardzo dobrze izolowane zarówno termicznie, jak i akustycznie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o elewację naszego domu piętrowego. Mam nadzieję, że po tym materiale widzicie, jak dużo uwagi poświęciliśmy zarówno estetyce, jak i funkcjonalności naszych projektów. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Już za tydzień nowy film, w którym pokażę Wam dom parterowy i opowiem o jego konstrukcji i wykończeniu. Do zobaczenia!